Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj myślę, że ciekawy, niezbyt duży głośniczek Bluetooth od Creative'a Muvo Go. Co potrafi, jak wygląda, wnioski, uwagi, moja mała recenzja. Głośnik poręczny, pięćset siedemdziesiąt gramów, czyli trochę ponad pół kilograma, występuje w trzech wersjach kolorystycznych. Ja mam akurat niebieską. Proste, łatwa, funkcjonalna, funkcjonalne jego użytkowanie, gdyż proste przyciski u góry, przycisk power, przycisk do parowania, złącze U S B typ C do ładowania, dwa przetworniki z przodu, czyli mamy stereo, e, dwie membrany pasywne po bokach, fajne podstawki na dole, gdyż możecie go sobie postawić. Otóż to w ten sposób, można go postawić tak. Jest smyczka, za pomocą której można sobie go gdzieś zawiesić. No cóż, fajna sprawa. Fajna też sprawa, bo jest to od-, wodoodporność I P X siedem, jak najbardziej na plus. Fajna funkcja, gdyż możemy sobie zlinkować dwie sztuki w stereo, jeszcze lepsze. To mi się jak najbardziej, e, podoba. E, fajno też jest, że jest, e, dosyć, powiedzmy, ciekawa moc. Mamy tutaj dziesięć watów w R M S-ie, e, więc kurczę, fajna moc, jeżeli chodzi o tak naprawdę, e, urządzonko, czyli dwa razy dziesięć watów, to jak najbardziej na plus. czterdzieści watów maksymalnie szczytowa, ale to wiecie, zawsze R M S jest ważny, więc powiem wam, że potrafi to fajnie i głośno zagrać. Jakaś taka mała imprezka w plenerze, czy gdzieś coś w tym stylu, jakieś piwerko, e, grillek, postawić to, spełnia się, każdy coś usłyszy, będzie grało, nie jest źle moim zdaniem. Akumulator dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, no producent mówi osiemnaście godzin, ja bym powiedział, że z dwanaście piętnaście na luzie, więc chyba każdą imprezę przetrwa, nawet taką do rana, gdy będzie w pełni naładowany, więc też jak najbardziej na plus. Eee, myślę, że ważne jest to, jak on brzmi, bo powiem wam, że dzięki dwóm membranom pasywnym trochę tego dołu usłyszycie. Producent mówi sześćdziesiąt herców, dwadzieścia kiloherców, pasmo przenoszenia. No, od dołu bym powiedział, że no nie, no nie ma tutaj tak niskiego basu, ale powiem wam, że fajnie, to takie przyjemne brzmienie, jak to w kreatywowy, kreatywowskich o, głośnikach Bluetooth. Jest trochę tego basu, poczujecie jakieś tam um, odczucie, że, że słyszycie go. Fajny środek, jest trochę góry, chociaż nie ma tu wiadomo wysokotonowych głośników, więc jak na brzmienie różnych urządzeń Bluetooth powiem wam, że jak za tę cenę, za trzysta złotych, to braci się nie zastanawiać. Jakieś inne mniejsze rozwiązania innych firm na J to brzmią zdecydowanie gorzej moim zdaniem, więc naprawdę fajnie. Jeżeli chodzi o sam Bluetooth, pięć kropka trzy, standardowy kodek S B C, więc no ze wszystkim wszędzie to połączycie, nie ma jakby z tym jakiegoś problemu. W zestawie jest też oczywiście kabel do ładowania, już go nawet nie wyjmowałem, no bo, no, no boż po co?
Powiem tyle, mi się podobał. Naprawdę fajnie brzmiało to. Membranki potrafią zrobić robotę chodząc dosyć na dużym, że tak powiem, wychyleniu. Długo gra. trzysta złotych cena katalogowa. Ja bym się nie zastanawiał. Można brać w ciemę, posłuchać, no, brać w ciemno i sobie posłuchać. Też spoko, że jest I P X siedem, czyli jak z-, z-, zamoczy się, to się mu nic nie stanie, więc taki myślę, że dobry, fajny, ciekawy, wakacyjny głośniczek na pewno każdemu się spodoba. Mi się, mi przypadł do gustu. Jak za cenę, to naprawdę brzmi, jakby kosztował dwa razy tyle. I z takim wnioskiem was tutaj zostawię. Creative Muvo Go. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej.